Lato z TVP3 Lublin odwiedzi Włodawę. Będziemy mówić o Festiwalu Trzech Kultur. Będziemy przybliżać oczywiście historię, tradycję, ale będziemy także w Lublinie, gdzie także bardzo istotne wydarzenia. O historii będziemy mówić przede wszystkim o Związku Piłsudczyków, przed którymi wyjątkowe wydarzenie, wyjątkowa uroczystość i otrzymanie wyjątkowej pamiątki. O szczegółach opowiedzą nasi goście. Laura Zbytniewska, podporucznik Związku Piłsudczyków Okręg Lubelski. Witamy serdecznie. Leszek Kalinowski, generał Związku Piłsudczyków Okręg Lubelski, a także Kalinka Kalinowska, szeregowy Związku Piłsudczyków Okręg Lubelski i uwaga, najmłodszy Piłsudczyk.
Albo Piłsudczyczka.
<laughs> Tak się mówi poprawnie? Witamy Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie generale, przejdziemy na taką nomenklaturę wojskową. No, spore wydarzenie i spore wyróżnienie dla związku. Znaczy dla okręgu lubelskiego.
Okręg powstał 2 stycznia w tym roku, czyli jest to bardzo młody okręg, ale z kolei jest bardzo prężny, bo dzisiaj mamy 80 członków,
A w całym kraju 8 tysięcy.
a w całym kraju jest 8 tysięcy. Więc okręgi są w Gdańsku, w Gdyni, w Szczecinie, we Wrocławiu, w Częstochowie, w Białymstoku, no a powstał w końcu w Lublinie. Jesteśmy dumni, że powstał ten okręg. Mamy zacnych piłsudczyków, mamy kilkunastu profesorów, kardiologów, jest z nami rektor Politechniki, profesor Kacejko, więc mamy rektorów szkół, mamy sporo młodzieży i mamy najwspanialszego członka Kalinka, która ma 9 lat i na pewno będzie nas godnie reprezentować przez następne lata.
No właśnie, działacie od stycznia. Jak ta działalność wygląda na co dzień? Czym się zajmujecie?
W związku z tym braliśmy we wszystkich uroczystościach samorządowych, państwowych, braliśmy czynny udział. Następnie zorganizowaliśmy bardzo dużą uroczystość wspólnie z telewizją lubelską, 15 sierpień, Dzień Wojska Polskiego. Wspaniała była to uroczystość. Zaprosiliśmy bardzo dużo ludzi. Następnie zrobiliśmy bardzo wspaniałą uroczystość w Sosnowicy z okazji 100. rocznicy Bitwy Warszawskiej. Była to wspaniała uroczystość, pokazaliśmy historię, pokazaliśmy trud naszych żołnierzy, pokazaliśmy bitwy, gdzie były. Następnie w niedzielę żeśmy zrobili również uroczystość w Wisznicach. Wmurowaliśmy płytę, którą dostaliśmy od prezydenta kraju. W związku z tym to są wspaniali ludzie, którzy poświęcają swój prywatny czas, poświęcają dla związku, poświęcają dla historii, dla idei. No i właśnie okręg dostał w ramach wyróżnienia od zarządu krajowego, dostał od nas ten wspaniały dar, jakim jest sztandar.
I poświęcenie tego sztandaru, nadanie tego sztandaru już niebawem, jak najbliżej. To jest z pewnością wyjątkowe wydarzenie i wyróżnienie dla Państwa. Jak będą przebiegały te uroczystości, jak wygląda program?
Uroczystości zaczynają się od mszy świętej w katedrze, potem przeniesiemy się na Plac Litewski, gdzie powitamy gości oczywiście, zostanie nam nadany sztandar, potem goście, szczególnie w pierwszej kolejności ci najważniejsi, wyjątkowi, będą wbijać pamiątkowe gwoździe w drzewiec sztandaru.
No właśnie, tak będzie wyglądała uroczystość, to w sobotę. Mieszkańcy mogą włączyć się.
Serdecznie zapraszamy mieszkańców miasta Lublina i województwa i okolic, bo to jest najwyższa uroczystość, jaka może być, bo sztandar jest symbolem naszej niepodległości, naszej wiary. Na sztandarze jest napisane Bóg, honor i ojczyzna, więc jest to drogowskaz naszego życia. Zapraszamy naszych mieszkańców do katedry na 11:30, zapraszamy na godzinę 13 na Plac Litewski. Będzie wspaniała oprawa, ponieważ przyjeżdża do nas Kompania Honorowa Wojska Polskiego, Orkiestra Garnizonu Warszawy, będą wspaniali beleniacy na koniach, więc na pewno ci, którzy z nami będą uczestniczyć, będą mieli wspaniałe wrażenia i nie zapomną przez następne długie lata.
Zapraszamy tych starszych i tych młodszych również. Przykład Kalinki szeregowej pokazuje, że dbacie o szerzenie idei Piłsudczyków i przekazywanie także wśród najmłodszych.
I przekazywanie jej.
Kalinka, dlaczego zostałaś Piłsudczykiem?
Mój dziadek zabierał mnie na różne uroczystości właśnie związane z marszałkiem, z Piłsudczykami, ze związkiem i mi się to spodobało i po prostu powiedziałam, że też chcę zostać.
A kim był marszałek Piłsudski?
On był takim obrońcą.
A powiedz jeszcze o mundurze, który nosisz z dumą. Jak się czujesz?
Dobrze, tak, fajnie.
No właśnie, wiedza, która jest przekazywana, ale także wartości, o których pan generał wspomniał, te, które są wyszyte między innymi na sztandarze Bóg, honor, ojczyzna. Tymi wartościami dzielicie się z innymi, oczywiście w związku, ale też prezentujecie je na zewnątrz podczas uroczystości odwiedzającym.
Tak. Współpracujemy bardzo, bardzo intensywnie ze szkołami średnimi, a przede wszystkim ze szkołą 14, gdzie jest dyrektor Kalicki, gdzie są klasy mundurowe, bo są to przyszli nasi żołnierze, oficerowie, podoficerowie, właśnie ci, którzy będą chodzić przez następne kilkanaście lub kilkadziesiąt lat w mundurach, więc chcemy ich zakrzewić mocno w ten patriotyzm. Nawiązaliśmy współpracę z Politechniką Lubelską, z Piątką, liceum.
W najbliższym czasie będzie też okazja, aby no właśnie, na przykład przystąpić do waszego związku, jeżeli ktoś przyjrzy się i spodoba mu się wasza działalność, wasza praca. Panie porucznik, od której godziny można odwiedzać, można do was przyjść na Placu Litewskim? Będziecie w Lublinie?
Myślę, że będziemy tam już od 10, ale najlepiej, jeżeli na Plac Litewski, to od godziny 13.
To co, Kalinka, zapraszamy do udziału w uroczystościach. Kto może, to niech przyjdzie, a kto nie może, to niech włączy.
Telewizja.
Od której godziny? Od 10:15.
Od 10:15. Potem jeszcze będą powtórki.
10:15. Potem będą powtórki, tak, przez cały dzień. Od 10:15 lato z TVP3 Lublin, uroczystości na Placu Litewskim praktycznie przez cały dzień. O 13:00, o 11:00 w Archikatedrze Lubelskiej, 11:30 msza święta, także zachęcamy do wspólnego uczestnictwa.
11:30.
Dziękujemy i do zobaczenia na miejscu.
Dziękuję.